Rocznik dwa tysiące siedem, grupa A. Miejsce pierwsze Natkaniec Anita, K S G A Kraków. Miejsce drugie Klejdys Julianna, Pansze Wieliczka. Miejsce trzecie Czyżewska Wiktoria, Pansze Wieliczka. Miejsce czwarte Mitana Martyna, Art Gym Myślenice. I miejsce piąte Hartabus Julia, M G O K S Dobczyce. Rocznik dwa tysiące siedem na podium, grupa A. A więc, szanowni państwo, nagrodźmy brawami jeszcze raz. Rocznik dwa tysiące siedem, grupa A. Dziękujemy zawodniczkom i zapraszamy na swoje miejsca.